Ruszyły egzaminy gimnazjalne, które są końcowym sprawdzeniem tego, ile wiedzy i umiejętności przyswoili uczniowie przez ostatnie 3 lata nauki w danej placówce. Nieco inaczej niż w publicznej szkole, bo od krótkiej modlitwy do Ducha Świętego rozpoczęli testy gimnazjaliści ze szkoły katolickiej w Świeciu. Choć jedyna klasa trzecia uczęszczająca do tej szkoły nie jest nazbyt liczna, to procedura i wymagania związane z organizacją egzaminu wszędzie są identyczne.
W naszej szkole w klasie trzeciej gimnazjum jest 13 uczniów. Niby mało, ale jednak mamy trzy sale przygotowane na egzamin gimnazjalny. Taka potrzeba wynika w związku z tym, że część uczniów ma dostosowania wyznaczone przez poradnie psychologiczno-pedagogiczne i w związku z tym musieliśmy przygotować trzy sale, także w jednej sali są uczniowie bez dostosowań, a w dwóch pozostałych salach uczniowie z określonymi dostosowaniami, czy to dysleksję, czy to różne innego rodzaju dysfunkcje. Egzamin będzie trwał 60 minut, a dla uczniów właśnie z dysleksją i innymi dostosowaniami będzie trwał 80 minut. Następnie będzie pół godzinki przerwy i druga, powiedzmy, część egzaminu w dniu dzisiejszym. Pierwszy egzamin, czy pierwsza część lub właściwie pierwszy egzamin to jest historia i WOS, a następnie po przerwie będzie język polski. W następnym dniu w środę będzie egzamin z matematyki oraz przedmiotów przyrodniczych i trzeci, ostatni dzień egzaminów to języki obce. W naszym przypadku to angielski i niemiecki. Również te egzaminy z języków obcych są podzielone na dwie sale. Uczniowie są rozdzieleni na dwie sale właśnie ze względu na dostosowania.
Przypomnijmy, że w odróżnieniu od egzaminu kończącego szkołę podstawową, ten na zakończenie gimnazjum jest już dużo poważniejszy i może mieć wpływ na dalsze losy ucznia.
Testy w szkole podstawowej, czy to te po trzeciej klasie, czy to te testy już na koniec podstawówki w szóstej klasie, one nie mają znaczenia dla ucznia w tym sensie, że nie powodują jego przyjęcia bądź nieprzyjęcia do określonego gimnazjum. Nie mają takiej mocy. One mają tylko pokazać, co uczeń potrafi, jakie osiągnięcia już sobie przyswoił, jaką wiedzę już posiada. Natomiast egzamin gimnazjalny ma znaczenie. Egzamin gimnazjalny może już rzeczywiście sprawić, że uczeń nie zostanie przyjęty do szkoły, która ustawi sobie odpowiedni próg punktowy. Egzamin gimnazjalny będzie już takim miernikiem, dokąd uczeń może potem trafić. Czy to będzie liceum, czy to będzie szkoła innego typu, ponadgimnazjalna, ale też jakie to będzie liceum, jaka to właściwie będzie szkoła.
Wiemy, że część szkół stawia sobie pewne progi przyjęcia i to wtedy jest niestety już dla ucznia duże utrudnienie, jeżeli na egzaminie gimnazjalnym nie osiągnie wymaganej ilości punktów.
Wiele osób wytyka dzisiejszemu systemowi oświaty to, że zmierzamy coraz bardziej ku takiemu testowemu sprawdzaniu wiedzy. Jak z perspektywy nauczyciela praktyka z wieloletnim już doświadczeniem można ocenić te zmiany, które w ostatnich już przynajmniej kilku latach zachodzą?
Znaczy rzeczywiście istnieje obawa, że uczymy coraz bardziej pod testy. Zdarza się, że uczniowie mają problemy z jakimiś dłuższymi wypowiedziami, bo po prostu nie widzą potrzeby, nie ma potrzeby takich wypowiedzi budowania poza językiem polskim, ale nawet język polski to często jest test. W dużym stopniu jest to test. Rozwiązanie właściwie pytań czysto testowych sprawia, że jesteśmy w stanie już zaliczyć egzamin gimnazjalny na całkiem, no na takim średnim poziomie. Więc wielu, wielu uczniów, wiedząc o tym, pozwala sobie, czy lekceważy sobie te bardziej ambitne formy wypowiedzi. My z kolei dostosowujemy się w podstawówce pod test na koniec podstawówki, w gimnazjum do testu gimnazjalnego, a w szkołach średnich do na przykład matury. Tak naprawdę szkołę ocenia się coraz częściej na podstawie wyników testów końcowych uczniów. To daje jakieś miejsce w rankingu. Miejsce w rankingu będzie się przekładało na prawdopodobnie w przyszłości jakąś może wyższą subwencję, może przyjaźniejsze oko urzędników. Wiadomo, niż demograficzny będzie niósł ze sobą konsekwencje dla wielu szkół. I to nie jest dobra tendencja. Wydaje mi się, że brakuje często takiej troszeczkę samodzielnej wypowiedzi uczniów, samodzielnego zbudowania wypowiedzi na bazie informacji, które się posiada. My dzisiaj uczymy uczniów tylko odpowiadania na pytania. To jest ważne, żeby zrozumieć pytanie i na nie właściwie odpowiedzieć, ale nie, w dużo mniejszym stopniu uczymy uczniów samodzielnego wypowiedzenia się z własnej inicjatywy na jakiś temat.